Zadanie trzydzieste trzecie. W eksperymencie badano kiełkowanie nasion w pięciu donicach. Na koniec eksperymentu policzono wykiełkowane nasiona w każdej z donic. No i mamy te donice, ilość nasion. Odchylenie standardowe liczby wykiełkowanych nasion jest równe sigma czternaście. Podaj numer donic, donic, w których liczba wykiełkowanych nasion mieści się w przedziale określonym przez jedno odchylenie standardowe od średniej. No to czyli najpierw musimy policzyć średnią, czyli mamy sto trzydzieści trzy plus sto czterdzieści plus sto dziewiętnaście plus sto czterdzieści siedem plus sto sześćdziesiąt jeden dzielone na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz czy da się tu jakoś fajnie wycwanić? Tak, o, trzeba było to dodać jakoś kalkulatorem albo pisemnie. Możemy sobie dodać pisemnie, żeby się nie pomylić, bo jednak zawsze to bezpieczniej. Wy macie kalkulatory na egzaminie, ale poćwiczyć nigdy nie zaszkodzi. Czyli tu mamy tak, dziesięć, dwadzieścia, czyli zero, dwa dalej, dziesięć, a, i tu mamy pięć to jest piętnaście i piętnaście to znowu jest dwadzieścia, czyli znowu zero, dwa dalej. I tu mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedemset, tak? Czyli mamy siedemset dzielone na pięć, to po skróceniu mamy sto czterdzieści. No i teraz pytali o jedno mm, odchylenie, tak? Mm, czyli tak, mamy przedział sto czterdzieści odjąć czternaście i sto czterdzieści dodać czternaście. Czyli mamy po odjęciu sto dwadzieścia sześć, a tu mamy sto pięćdziesiąt cztery. No i szukamy, gdzie mamy takie donice, w których się mieścimy w tym przedziale. Od sto dwadzieścia sześć do sto pięćdziesiąt cztery na pewno jest tutaj. A w drugiej też. W trzeciej nie, bo jest mniej. W czwartej też. I w piątej jest za dużo. No dobrze, czyli mamy wszystkie, wszystkie trzy, tak? Trzeba było odpowiedzieć, że w pierwszej, drugiej i czwartej donicy. I to tyle.